Yo, siemano, z tej strony Qubson i dzisiaj gramy y, sobie w Minecraft DeathRun. Y, zaczynamy już arenę. Y, jeszcze tej minigierki na tym kanale nie było, ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeśli tak, to piszcie, to będą częściej. Y, miejmy nadzieję, że uda mi się zająć tutaj jakieś miejsce. Co i tam mamy biec. Y, co? Aha, to ja na początku oczywiście jestem tym, co zabija, więc mam naprawdę najlepszą funkcję. Ty tego bierz, a ja tego. No co za kurde lamus. Aha, bo ja muszę na to stanąć. No. Przybiegnij tu. Bo ja tu mam biec. No ale mi się laguje. Ja kogoś zabiłem? Ha! Udało się. Dobra. No, czemu to nie działa? No i poszli. Dobra. No niestety pierwsza arena jest taka nudna. Nikt nie może ukończyć gry, no. Ile tu biegnie tych ludzi? No czemu oni się nie zabili? A nie, już ktoś przecież dobiegł. No serio, jaka... Łe, ja nie ogarniam tego. Co ja tu mam w ogóle robić? No i kurde, zginęłam. No i zginęli, ej. No i... Z... Ja wam nie dam. No nie, no serio, to już nikogo nie ma.
Zielone, róbcie się. Jest! Udało się. Teraz tutaj biegnijcie. Ile ja w ogóle zabiłem? czterdzieści pięć osób. No to tak trochę słabo, ale... No serio, ja nie wierzę, nie? W tych typów. To już? A. Dobra, ta arena naprawdę była taka po prostu kozacka, że zabiłem tylko czterdzieści sześć chyba osób. Ale dobra, jeszcze rusza kolejna. Miejmy nadzieję, że teraz nie będziemy tym tą śmiercią, czy jak to tam się mówi, na to. Jak się tak nie mówi, to mnie poprawcie w komentarzach. Teraz będziemy może tym, co biegnie. A ja tak mówię, kurde, czemu nas jest tylko dwóch, nie? A to kurde. No nie wierzę, no jesteśmy znowu tym, co zabija. No i po co mi to poka... Nie. No i gdzie te typy są? Lecicie! No co? Jacy oni są dobrzy? No poszedł. No, no niech ktoś tu dojdzie. Na razie mam trzy kile. Aha, tu o to chodzi, dobra. Mm, trzeba tu. Kurde! Ze mną mają iść. No, nie, nie zrobię. No już jeden dobiegł, nie? Ja nie wierzę po prostu w tych ludzi. No i co? No jak on przeżył? Ja tu będę wszystko po kolei. No i niech ktoś tu w ogóle przybiegnie. No i jak ona biegnie, skoro ja to zniszczyłem?
Aha, to w tą stronę leci. No i... Jest, spadł. No skacz. No ten, ale mnie wkurza ten w tym różowym. No jak? On... No i oni se normalnie chodzą. No i co, już wszyscy, tak? Ale się normalnie... No siema. Aha, i zabiłem trzydzieści dwie osoby. No i miejmy nadzieję, że teraz będę tym, co biegnie. No ja nie chcę być cały czas tym, co zabija, no bo to jest normalnie nudne. Może, okej, jak się to ogląda, to się mówi, łe, to jest fajne, bo się zabija, ale jak się gra, to to jest nudne, bo w ogóle nie masz przeszkód, tylko cały czas zejdź. No i oczywiście tam nie wejdę. Jest, jestem runnerem, tym, co biegnie. Wahu. Mapa Wahu. O, biegniemy. Jestem tu taki chamski jak wszyscy. No i właśnie ja o tym mówię, nie? Że ja po prostu nie umiem grać w Death Runa, więc nie wiem, po co go nagrywam. Co jest grać? Ja sobie na spokojnie przejdę, byle tylko przejść. Bo ja tam nie mogę. No, chyba kogoś tu... No nie, no ja przegram. Cztery razy już dedłem. W ciągu, nie wiem. W sumie to ja na tą, tej mapy w ogóle jeszcze nie grałem, więc ja nie wiem. No nie wierzę, no. Ja, tu jest przejście. O. Nie, no przecież to jest takie słabe. No i jeszcze się zabiłem. No jak? A ci to biegną jakoś razem. No nie wierzę, no.
No ja. Muszę go chociaż wyprzedzić, bo nie chcę być ostatni. No ale ta mapa jest głupia. Aaaa! Ja nie umiem tych zielonych główek używać. Jest, udało się, dobra. No nie, no. Ale to jest głupie. Mm, dobra, lecimy. Zaraz na pewno przyjdzie tamten. No przecież tam doskoczyłem. Nie no, ja po prostu zaraz normalnie... No przecież ja tam doskoczyłem. No co za badziewie. Nie no, jak teraz nie przejdę. No i jeszcze mnie cofnęło, no. I nawet nie ukończyłem. Ja. To jest pierwszy i ostatni odcinek z Deathruna. Bo po prostu nie umiem w niego grać. Oczywiście pozwalam wam się śmiać. Ale... No i znowu... Jestem ten, co zabija. Nie no, ten odcinek to jest po prostu dwa, jeden, zero i mam laga. A wszyscy już wyruszyli i mnie zaraz wyrzuci. Ale ich biegnie. A mnie laguje za to. O, już jest lepiej. Gdzie ja spadam? Gdzie ja mam biec? Jak ja tu nic nie widzę.
No co jest? No tamten mi wszystko kurde wykorzystuje, no. A mi się jeszcze laguje. No i musiał to wykorzystać. Ja akurat na tym, co chciałem zrobić. No. dziesięć już zabiłem? Niby kiedy? O. Dobra, dostałem się tu. No przecież oni jak to robią? No nie są oszustami. Serio, ta woda się tylko tu wylewa. No, o, zginęła. No i co? I niby to miało wybuchnąć, ale nie wybuchnęło, tak? No naciśnij. No idzie tu ktoś w ogóle? Idą. Idą gotowi na śmierć. Jest. Najlepsze jest, jak oni tak się skaczą z taką nadzieją, że to przejdą i nagle tak ściana im się pokazuje. No skacz. Nie zrobię. No nie no. Jak ja nie lubię takich ludzi, co się tak, że niby skaczą, a później się ze mnie śmieją, nie? Chociaż tak naprawdę mają cheaty. No i co? I woda się na nich wylała i nic się nie stało, tak? No i nawet nie użyłem tej pułapki. trzydzieści osiem kili. No to to nie jest taki najlepszy wynik. No i zobaczcie! No on idzie, a tu tego nie ma. No i... Mam... Telefon do mnie dzwoni. Dobra, to chyba w tym odcinku będzie wszystko. Ten odcinek był krótki, ale trochę dla mnie taki no, średni. Więc jeśli wam się podobało, to nie zapomnijcie dać łapki w górę oraz zasubskrybować tego kanału. Dzięki wam wszystkim za oglądanie. No i do następnego. Cześć.